Karierze, jeśli chodzi o nagrywanie na YouTube. Czekaj, to się nagrywa? Przestań. Hejtuj. No widzowie, to jest ważny moment w mojej karierze YouTube. Przez... Nie zrobić to na live'ie, ale wyświetlenia nie idą w górę. Czyli po prostu zrobię to na dzisiejszym odcinku. I mówię wam od razu, że nie bądźcie zaskoczeni. Nie będziecie zbytnio zaskoczeni. Od razu mówię, że nie będzie to coś typu zawsze jest, bo to nie będzie jak mówię na live'ie. Ale no, jak zrobić tak chcecie, byle żebyście mnie nie hejtowali. Mam nadzieję, że content wam się spodoba i raczej będzie to przyjemne nie tylko dla mnie, ale i dla was, bo w końcu nie będę musiał dźwigać tego na barkach. A wybrałem tą grę, bo ta gra mi jakoś mocno nie zacina i jest po prostu idealną grą do tego. Dlatego no, więc mam nadzieję, że mnie przyjmiecie. I teraz będzie coraz częściej się pojawiało shortsów, więc to będzie duży plus, również minus. Ale oczywiście to będzie zwykle o 16 i we wtorki i cicho! To będzie we wtorki i w piątki będą później filmy, bo mam treningi. Ale no, mam nadzieję, że mnie przyjmiecie i mam nadzieję, że też zrozumiecie mnie. I już za 3, 2, 1.
Co jest?
Czaj, że Paweł ma pomerania na skórze białego. Nazywa się Gucio.
Co jest?
Bo szliśmy i szła pani z tym takim dużym włochaczem. Ze szpisem, tylko że nie z miniaturką.
Przecież... Co się stało?
Gucia.
No nie, psuje mi się odcinek.
Białego. A ty mu pokazałaś?
Co? Co to ma być? Dobra, czekajcie, widzowie. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak, widzowie. To jest w ogóle aplikacja, której używam do nagrywania. I mam nadzieję, że mnie przyjmiecie. Mam zamiar zrobić to jak typu na kanale koledzy. I poza tym wszyscy, którzy widzieli ten film, w komentarzach piszą wszystkiego najlepszego dla mojego brata. No i no. Więc za 3, 2, 1. Jezu, to się na serio stało.
Serio?
Ja nie mogę. No to jestem ja. I no, nie wiem, co mam powiedzieć. No po prostu miałem to zrobić na live'ie, a zrobiłem to na odcinku. Nie mogę. Co ja zrobiłem? Ja. I sorry za hałasy. Mój brat ma dzisiaj urodziny, mama szaleje. Brat ogląda TikToka. A my gramy w Solar Smasha. No super. Ja to zrobiłem. Więc skoro Skoro zrobiłem swoją pokazałem swoją twarz, sorry za lagi, to chyba mogę pokazać, znaczy powiedzieć swój wiek. Mam ogółem 10 lat i no kurde, pokazałem swój wiek. Chcę zrobić to co koledzy, ale czasami będzie z bratem, czasami będę samemu, a bardziej to z większości samemu. I będą mi się w końcu pojawiały filmiki jakby, no shortsy, co ja będę mówił. Shortsy z twarzą. Co? Więc no mam nadzieję, że mnie przyjmiecie. Pokazałem twarz w tak młodym wieku. I od razu mówię, muszę się przyznać, skłamałem co do tego, że zrobię to na live'ie. Ogółem mama mi powiedziała, że no mogę to zrobić dzisiaj na odcinku. I mam nadzieję, że przyjmiecie to. Ja nie wierzę. Ja, co my robimy? Co się stało? Pokazałem swoją twarz. Nie wierzę. O. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tu jest to. Tu jest to. I to jest oko. No i jest fajnie.
Nie jeszcze, Antek.
Mam nadzieję.
Na razie masz 9.
Ale mam 10. On ma 9.
Mam nadzieję, że przyjmiecie mnie bardzo, ale to bardzo dobrze.
Ci naprawdę pomóc.
Ogółem nie wiem, muszę dodać jakąś muzykę. Może dodam.
Zależy, czy mi się będzie chciało. I zależy, czy dostanę jakieś większe zasięgi z tego. Bo na razie mój najlepszy filmik na YouTube zdobył tylko 2,5 tysiąca wyświetleń. A najsłabszy 0. Także wbijajcie na kanał! Patrzcie, patrzcie, patrzcie. To strzela szybko.
Koniec.
To strzela tak.
Kontynuował. Czekolada. To biorę to coś tutaj, to jest czekolada, tak? Tak to? A mogę spróbować to? Mogę spróbować to?
Możesz. Dlaczego nie lubię, jak stoisz obok? Palec tam włóż, a nie łyżkę będziesz oblizywał.
Sorry za lagi, ale no. Za niedługo?
Bez komentarza.
Nie komentuję.
Za niedługo, jeśli mi się uda, pokażę film z mojego laptopa, ale nie obiecuję, że po prostu będzie. Zależy od filmów z... Nie umiem wrzucać jeszcze filmów z laptopa, a to bardzo ważne, jeśli chcę poprawić swoje zasięgi. I jeśli chcecie, mogę wam pokazać mojego pieska. Ale dobra, kończymy. Czekać, bo mi się tu zacięło coś. Sorry, brat ma dziś urodziny, wczoraj dostał.